No i zawieźli nas na tą stację i tam i zaczęli ładować do wagonu, a tam już pełno ludzi było dużo, co przyjechali, może bliżej mieszkali niż my. No i potem tam czekaliśmy, ja nie wiem, jak długo w tych wagonach siedzieliśmy, zamknięci, nikt nie mógł wychodzić, tylko co raz dziennie przychodził żołnierzy i mówili, że dwóch mężczyzn, żeby wyszło po kipiatok, po wodę gotowaną. I to przynieśli dwa wiadra wody gotowanej, no to tak, a tym w wagonie nas było chyba 60 osób w jednym. Pani ma pojęcie, jak to tego? To było i na dole, i na górze takie pryczy. I leżeliśmy jak śledzi. I zimno było. To się nie da. Jak my tak jechali, potem prawie że 3 tygodnie całe jechaliśmy na Syberię. To oni musieli, mężczyźni, ktoś tam siekiera miał, dziura wyrąbać w podłodze, żeby tam, że tak powiem, w obcym języku to można mówić, żeby pójść pisiary. <laughs> To po włosku. To i tam to każda potem szła, mamusia czy siostra trzymała koc. I tego, i tam się tego robili mężczyźni i kobiety, i ta dziura była, i to tak potem tak w nocy wiało. To i śnieg, i to nie można było nic zrobić. Tak było strasznie zimno w pociągu, że nie można było wytrzymać. Potem drzewo dali, bo tam taki był piec żelazny. To tam to tak trochę, no to kto był bliżej, no to tego. No to zawsze mówili dzieci, dzieci, żeby się nagrzali. To dzieci troszeczkę pani się ogrzała tam ręce i twarz i na swoje miejsce.